Witam serdecznie na kursie online Jak zacząć uczyć swoje dziecko angielskiego. Bardzo się cieszę, że możemy razem przejść tę drogę trudnych początków i że będę mogła Ci w tym pomóc. A chciałam Ci powiedzieć, że staram się to zrobić najlepiej, jak potrafię, z całej swojej mocy, z całej swojej pasji, zaangażowania, doświadczenia i wiedzy, którą staram się w jak najlepszy sposób przekazać Tobie właśnie na tym kursie. Skoro decydujemy się jako rodzice przekazywać swoim dzieciom wszystko i wspierać je we wszystkim, to dlaczego z automatu rezygnujemy z przekazywania języka innego niż polski? Błędy. Masz prawo popełniać błędy, bo je popełniasz także w języku polskim i ja je popełniam w każdym z dwóch płynnych języków, czyli polskim i angielskim, i w każdym z pozostałych, którymi dukam, czyli komunikatywnym niemieckim, bardzo początkującym włoskim, robię masę błędów i mam do tego prawo, bo błędów nie robi tylko ten, kto nic nie robi. Takie zwykłe z pozoru klocki mogą także przydać się do zabaw angielskich. Co to daje? Czy ta książka jest banalna? Ta książka jest genialna w swojej prostocie. Na przykład I like coffee, I like tea, I want you to play with me. I zaczynamy bawić się po angielsku. Więc jeżeli obawiasz się, że robisz na przykład błędy gramatyczne, błędy w wymowie angielskich słówek, to po to są te wszystkie źródła, które dzisiaj będę Ci pokazywać, żeby dziecko czerpało z nich dobre wzorce, wzorową wymowę, wzorowe struktury gramatyczne i żeby te źródła korygowały Twoje ewentualne błędy. Czego dziecko uczy się dzięki tej piosence? No. Chciałam Ci też pogratulować tego, że w ogóle tutaj jesteś, tak? Witam serdecznie z mojego leciku. <laughs> To będzie bardzo dobry materiał. <laughs> Dalej?
Tak.
Chciałam powitać z mojego profesjonalnego studia. Cięcie.